Cześć wszystkim! Zobaczcie, jak naprawić błąd sieciowy w systemie Windows 11. Jeśli chcecie odzyskać usunięte dane, wyświetlić lub przywrócić wyczyszczoną historię przeglądarki internetowej, Hetman Software pomoże Wam w tym. Kliknijcie na link z opisu, pobierzcie i zainstalujcie potrzebny program bezpłatnie, uruchomcie analizę dysku. Programy te wyświetlają dane dostępne do odzyskiwania i można je przeglądać oraz zwracać. Na naszym kanale i na naszym blogu znajdziecie rozwiązanie każdego problemu, począwszy od instalacji systemu, jego konfiguracji i korekty pojawiających się problemów i błędów, a skończywszy na optymizacji urządzeń mobilnych. Nasi specjaliści chętnie odpowiedzą na Wasze pytania w komentarzach do klipów lub artykułów. Błąd o następnym kodzie jest dość powszechny i występuje wśród użytkowników komputerów z systemem operacyjnym Windows 11 w różnych sytuacjach. Występuje po podłączeniu przez sieć, podczas próby zalogowania się do konta Microsoft Store. Może również wystąpić podczas korzystania z programów ze sklepu Windows, konfigurowania połączenia internetowego i jego braku, niskiej prędkości i innych problemów z dostępem do globalnej sieci. Przyczyną tego problemu może być również wadliwe urządzenie sieciowe, niewłaściwa konfiguracja protokołu TCP/IP, zawodne sterowniki sieciowe, korzystanie z lokalnego konta użytkownika itd. W dalszej części filmu przeanalizujemy, jak pozbyć się tego błędu w takim czy innym przypadku. Pierwszą rzeczą do sprawdzenia, gdy wystąpi taki błąd, to podłączenie internetowe. Jedną z najczęstszych przyczyn problemów z siecią na komputerze z systemem Windows 11 jest nieaktywne, wolne lub problematyczne połączenie internetowe. Najpierw sprawdźcie prędkość i podłączenie internetowe. Istnieje wiele usług online do sprawdzenia prędkości w sieci. Uruchomcie dowolny, wygodny, sprawdźcie prędkość internetu, jednocześnie zobaczcie, czy macie podłączenie z globalną siecią. Jeśli w wyniku testu szybkości są złe lub nie ma połączenia, testujcie router i zresetujcie go. Może to pomóc w rozwiązywaniu problemu. Po przywróceniu połączenia sieciowego ponownie sprawdźcie jego prędkość. Po upewnieniu się, że problem z połączeniem został rozwiązany, sprawdźcie ten błąd. Jeśli nadal występuje problemy z internetem, należy skontaktować się z usługodawcą internetowym i zgłosić problem. W przypadku, gdy prędkość połączenia internetowego jest dobra, a połączenie sieciowe stabilne, a błąd nie zniknął, wypróbujcie inne metody. Podczas braku internetu z ciągle wyskakującym okienkiem z błędem spróbujcie tymczasowo odłączyć kartę sieciową, ale nie zapomnijcie go ponownie łączyć. Aby wyłączyć kartę sieciową, otwórzcie Start, Ustawienia, Sieć i Internet, Zaawansowane ustawienia sieci, zaawansowane ustawienia karty. W oknie, które zostało otwarte, kliknijcie prawym przyciskiem myszy kartę sieciową i kliknijcie Wyłącz. Teraz podczas pracy na komputerze błąd powinien zniknąć, jeśli nie korzystacie z zasobów sieciowych podczas pracy. Aby go łączyć, ponownie kliknijcie adapter prawym przyciskiem myszy i wybierzcie opcję Łącz. Jeśli wystąpi błąd podłączenia sieciowego z innym komputerem, zmieńcie ustawienia karty sieciowej. Kliknijcie prawym przyciskiem myszy ikonę podłączenia sieciowego w obszarze powiadomień i otwórzcie ustawienia sieci internetu. Zaawansowane ustawienia sieci, zaawansowane ustawienia karty sieciowej. Następnie w oknie, które zostanie otwarte, kliknijcie prawym przyciskiem myszy Aktualnie używana sieć i otwórzcie właściwości. Tutaj odznaczcie przeciwną opcję Klient sieci Microsoft Networks, uruchomcie ponownie system i sprawdźcie błąd. Jeśli poprzednie ustawienie nie powiodło się, zresetujcie protokół TCP/IP. TCP/IP to zestaw reguł umożliwiających komputerów komunikację w sieci. Dlatego, jeśli coś jest nie tak z ustawieniami TCP/IP, może wystąpić taki błąd. Aby zresetować, uruchomcie wiersz polecenia jako administrator i wykonajcie kolejno następujące polecenia. Uruchomcie ponownie system, aby zmiany odniosły skutek. Jeśli poprzednie metody nie pomogły, zainstalujcie ponownie kartę sieciową. Kliknijcie prawym przyciskiem myszy Start i uruchomcie menedżer urządzeń. Rozwińcie zakładkę Wyświetl i wybierzcie Pokaż ukryte urządzenia. Następnie otwórzcie sekcję Karty sieciowe. Kliknijcie adapter prawym przyciskiem myszy i wybierzcie Usuń urządzenia. Odinstaluj. Usuńcie wszystkie urządzenia, następnie uruchomcie ponownie komputer, w wyniku czego system automatycznie zainstaluje ponownie wszystkie karty sieciowe, a błąd powinien zniknąć. Następną rzeczą do zrobienia, jeśli macie ten błąd, jest uruchomienie narzędzia do rozwiązywania problemów z siecią. Ponieważ błąd mówi, że przyczyną problemu jest problem z siecią, uruchomcie narzędzie naprawcze. Aby rozpocząć, otwórzcie i ustawienia, System, Rozwiązywanie problemów, Inne narzędzia do rozwiązywania problemów. Na liście znajdźcie kartę sieciową i rozpocznijcie wyszukiwanie problemów. Następnie w celu diagnostyki wybierzcie wymagany adapter z wyświetlonej listy i kliknijcie dalej. Poczekajcie na zakończenie testu sieci, po narzędzie zostaną wyświetlone wszystkie znalezione problemy. W zależności od wyniku kliknijcie Zastosuj tę poprawkę lub Zamknij narzędzie do rozwiązywania problemów. W przypadku, gdy problem nie dotyczy sieci, a błąd występuje podczas korzystania ze sklepu Windows lub uruchamiania programów ze sklepu Microsoft, spróbujcie zalogować się przy użyciu innego konta. Jeśli używacie konta lokalnego, zalogujcie się na swoje konto Microsoft i sprawdźcie, czy możecie pozbyć się błędu. Aby to zrobić, otwórzcie Start, Ustawienia, Konta, Twoje dane, zaloguj się za pomocą konta Microsoft. Następnie postępujcie zgodnie z instrukcjami wyświetlonymi na ekranie, aby się zalogować. Jeśli okno błędu nadal pojawi się na ekranie, uruchomcie narzędzie do rozwiązywania problemów ze sklepem Windows. To narzędzie wyszuka błędy, które mogą uniemożliwiać prawidłowe działanie sklepu Microsoft Store. Jeśli znajdziecie problemy, możecie je naprawić. Otwórzcie inne narzędzie do rozwiązywania problemów w ustawieniach systemu. Tutaj znajdźcie aplikację ze sklepu Windows i kliknijcie przycisk Uruchom, aby wyszukać problemy. Po zakończeniu skanowania narzędzie wyświetli wykryte problemy, kliknijcie Zastosuj poprawkę lub Zamknij narzędzie. W ten sposób możecie naprawić błąd ze sklepu i aplikacjami firmy Microsoft. Błąd z tym kodem może być również spowodowany awarią konta użytkownika. Aby sprawdzić, czy to jest przyczyna błędu, przełączcie się na inne konto użytkownika i zobaczcie, czy błąd się powtórzy. Jeśli nie macie osobnego konta, możecie je utworzyć, ale przed utworzeniem nowego konta spróbujcie przywrócić istniejące. Korzystanie z narzędzi SFC lub DISM. Otwórzcie wiersz polecenia jako administrator i uruchomcie polecenia. Narzędzie sprawdzi system i naprawi różne błędy. Jeśli zostaną znalezione błędy, zostaną one automatycznie poprawione. Jeśli nie zostaną znalezione żadne problemy, wprowadźcie kolejne następujące polecenia.
Sprawdźcie, czy aplikacje są uruchamiane po zakończeniu skanowania. Po restarcie systemu wszystko powinno wrócić do normy. Aby dodać nowe konto, otwórzcie ustawienia, konta, rodzina i inni użytkownicy. Tutaj w sekcji innych użytkowników kliknijcie przycisk Dodaj konto. Ustawcie nazwę, hasło i kliknijcie dalej. Następnie nowe konto pojawi się na tej liście. Po utworzeniu nowego konta zalogujcie się i sprawdźcie, czy problem został rozwiązany. Możecie naprawić błąd związany ze sklepem Microsoft Store za pomocą funkcji przywracania i resetowania w samej aplikacji, ponieważ może to być spowodowane uszkodzeniem lub błędem samego narzędzia. Spróbujcie naprawić i zresetować aplikację. Aby przywrócić aplikację, otwórzcie ustawienia, aplikacje, aplikacje i funkcje. Tutaj znajdźcie Microsoft Store, kliknijcie trzy kropki i otwórzcie opcje zaawansowane. Następnie przewińcie stronę na dół, kliknijcie przycisk Zakończ, a następnie Napraw. Poczekajcie na zakończenie procesu i sprawdźcie, czy nie wystąpił błąd. Jeśli błąd będzie się powtarzał, wykonajcie reset. Aby to zrobić, w dodatkowych parametrach kliknijcie przycisk Resetuj i ponownie, aby potwierdzić. Po zresetowaniu aplikacji utracicie wszystkie zapisywane dane do tej aplikacji, takie jak dane logowania itd. Wyczyśćcie pamięć podręczną Microsoft Store, aby naprawić błąd. Między innymi błąd można naprawić, czyszcząc pamięć podręczną aplikacji. Wyczyszczenie pamięci podręcznej sklepu Windows jest również dobrym pomysłem, ponieważ usunie wszelkie uszkodzenia, które mogą powodować ten komunikat o błędzie. Aby uruchomić czyszczenie, uruchomcie wiersz polecenia jako administrator. Tutaj wpiszcie wsreset ext i naciśnijcie Enter. Po wyczyszczeniu uruchomi się automatycznie Microsoft Store.
Jeśli wszystkie poprzednie poprawki i poprawki nie zadziałały, spróbujcie ponownie zarejestrować aplikację Microsoft Store. To rozwiązanie może również pomóc pozbyć się błędów aplikacji. Korzystając z tej metody nie stracicie żadnych danych. Ponownie zarejestrujemy się za pomocą Windows PowerShell. Aby uruchomić program, kliknijcie na ikonę Start, kliknijcie prawym przyciskiem myszy i wybierzcie z listy Windows Terminal Administrator. Aby ponownie zarejestrować sklep Microsoft Store dla obecnych użytkowników, wprowadźcie następujące polecenia. Aby ponownie zarejestrować go dla wszystkich użytkowników, uruchomcie następujące polecenia. Po wykonywaniu polecenia uruchomcie ponownie komputer i sprawdźcie, czy błąd to. Sklep Microsoft to w systemie Windows 11 zawiera niewielką kolekcję aplikacji i usług, które są naprawdę przydatne, w szczególności Game Pass i aplikacje Xbox. W przeciwnym razie jest to praktycznie bezużytecznie. Microsoft nalega na używanie go do wiele różnych rzeczy, co jest bardzo irytujące, ponieważ jest podatny na wielu problemów, w tym bardzo powszechny błąd z tym kodem. Teraz jeśli wystąpi błąd z tym kodem, wiecie, jak rozwiązać taki problem. Stopniowo wykonując czynności opisane w tym samouczku wideo, możecie łatwo naprawić błąd sieci. I to wszystko. Mam nadzieję, że ten film był dla Was pomocny. Nie zapomnijcie kliknąć łapkę w górę i zasubskrybować naszego kanału. Zadawajcie pytania w komentarzach pod wideo. Dziękujemy wszystkim za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmikach.